Siema, z tej strony hacker Michał i ze mną dzisiaj jest Klaudia.
Bu, gdzie jestem?
Dzisiaj gram w wersję halloweenową.
Ej, chodź tutaj!
<gasps> Szybko, dawaj tutaj! Infekcja! Dom wiejski. Dawaj infekcję.
Dodali nową mapę.
Tak, jak widzicie, to jest straszna mapa.
Jeszcze jedną dodali.
No.
O, Srendelina chyba, nie?
Nie.
I chodź za mną tak na szybko. Tutaj weź. Nie, nie chcę tu.
Kurde, zdążyliśmy.
Trudno, nie będziemy wybierać potem.
Niewinny. A czy tu chodzi o to, że trzeba zabijać, czy uciekać?
Nie. Uciekać teraz.
Przed zombiakami?
Przecież to graliśmy! Nie, teraz jest morder.
Bo jest jeszcze taki ten, że jest zombie i jest zwykły człowiek.
Uciekaj! Nie, ona jest! Już widzę morder!
I trzeba właśnie uciekać przed zombiakami.
Uciekaj, ona jest na polu!
No. Trzeba uciekać przed zombiakami, dlatego że jak cię dotkną, to cię zarażą. A ty możesz ich normalnie przestrzelić pistoletem. A one mogą tak jakby ciebie pistoletem.
No nie no!
Znaczy one mogą ciebie nożem.
Wyciągnij ją z domu, bo ja się boję was.
Skryba. Dzień dobry. Dodzwoniłem się do Marii? Nie. A Marian chociaż? O kurde! Grażyna, co ty tak wcześnie tutaj przyszłaś?
O, Grażynka tam jest.
Dobra. Ej. Halina, czy to ty?
Chodź tu!
Ej, to jest Halina!
Chodź!
Ja muszę za Haliną biegnąć.
Nie udawaj głupka. Chodź!
O nie, Grażyna tam jest! O nie.
Chodź!
Chyba Zdzisław został zabity.
Chodź!
Nie, Zdzisław został zabity!
Michał, przestań udawać głupka.
No okej, ale chyba
Ja już znalazłam jakieś ciekawe miejsce.
szeryf został zabity. Zdzisław. Ty żyjesz? Tak, Zdzisław zabity!
Ja cię widzę! <laughs>
Gdzie ty jesteś?
Poszłam. Poczekaj, ja ci już powiem w drugą stronę. Ja wyjdę z tej bazy, okej? Poczekaj, idę na dół.
A to jest na dole.
Mhm. Mówiłam ci, chodź za mną.
Ej, zostaliśmy sami! Kurde, Klaudia zgiń, bo i tak zostałaś sama.
Nie dziękuję, chcę wygrać. <laughs>
Zostałaś... Ej, zostałaś Klaudia sama.
Została trochę. Nie, nie sama. Jeszcze jedna.
To jeszcze ta dziewczyna.
I jeszcze jeden chłopak.
Jakim cudem? Przecież jej wcześniej nie było.
One... Nie wiem.
1, 2, 3, 4, 5, 5.
Ej, patrzcie na mnie! Ja
Jakim cudem 5 osób? <clears throat>
nie chcę ginąć, Michał. Jak ty giniesz, to ja zawsze muszę nie ginąć.
No właśnie, musisz nie ginąć. <clears throat>
Czy ja mam się poświęcić za ciebie? Ja sobie zbieram pieniążki.
Dobra, Klaudia, ja idę na kibel, jak ciebie nie ma. Klaudia, patrz, byś mogła tutaj na kiblu pokazywać.
Wiem.
O, idealnie.
Oglądaj sobie mnie na kibelku.
Tak, właśnie! Widzowie, napiszcie w komentarzach, czy wy robicie tak, że jak jesteście na kiblu, to oglądacie.
O, wygrałam! Ile było osób?
Nie wiem, ja sram.
Zostałam sama?
Nie. Już ci mówię, 1, 2, 4, 5, 6, 7, 3 osoby.
Czyli z trzema osobami.
Co? Ja nie wiem nic, o co chodzi. Klaudia, dawaj teraz mapę zombie.
Nie, no nie ma jej.
Kurde, daj mi co tego planta.
Nie, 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 nie cierpię go! Dawaj tego!
Dobra, szybko!
Dawaj tego!
Głos, 3 głosy na dom.
Dawaj tego!
Trzymaj.
Błagam, błagam! Ej, chodź za mną, chodź za mną! Jak zdążymy.
Ja już tam byłem, pokazywałem. <gasps> Nie! Nie masz się naciskać! Bo... Jestem sasem, jestem sasem, jestem sasem, jestem sasem, jestem sasem, jestem sasem, jestem sasem.
Jestem w domku. Nie. Szeryf.
O nie! Jesteśmy zgubieni!
Chodź koło mnie, okej?
Skmina puwara! O fuj, ktoś tu rozlał. Uwaga pracownicy, powrót do pracy. Dobra. Ja będę powracał sobie do pracy, będę tańczył jak zwariowany.
Chodź tu.
Nie znam pani, to ja idę.
Odciągaj. Patrz.
Nie widziałem nic. O kurde, sas! Dam, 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 dam.
Gdzie? Który to? Ona?
Nie, sas to jest ta tutaj, na którą patrzę. Nie, wszyscy się wydają sas.
Wiadomo. Chodź tu koło mnie.
Czekaj! Uciekam przed sosem! Uciekam przed sosem pomidorowym.
Już wiem, kto jest.
A ja uciekam przed sosem pomidorowym.
Co gonicie, sas?
Powiedz, kto jest sosem pomidorowym.
Nie wiem. Zamienimy się miejscami, bo ja nie umiem być szeryfem. Błagam!
Dawaj, no Klaudia!
Ja nie umiem być szeryfem.
Ale spróbuj co w twojej mocy. O, już pierwszy zgon mamy.
Ja nie umiem sasy!
Sama. A sa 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 sa. Czekaj. A sa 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 wszyscy są.
Kto jest sasem? To jest.
Wszyscy są sa sa. <gasps> Ola!
Wiedziałam!
No chłopie, coś ty zrobił! Jesteśmy przez ciebie zgubieni.
Wiem, która już jest.
To jest ta.
Okej. Idzie koło mnie?
O! Tak idzie. O! <clears throat> Uważaj. 50 sekund. Jest koło mojego zgona.
Muszę, żeby przyszła tutaj. Wtedy ja tak zamachnę.
To... <clears throat> No to... O! O, została ona. Zostałaś sama.
Dawaj, kobietko. Znajdź mnie.
A widzisz mój zgon? Nie. Uwaga, idzie! Dobrze, zostań za drzwiami. Uwaga, będzie z drugiej strony! Właśnie wygrałaś.
No prawie. I co, nie zabiłaś mnie, nie zabiłaś mnie.
Widzowie, Klaudia wygrała.
Ale nie zabiłam nikogo, no sorry. No ale próbowałam.
Niewinni wygrali, tak. Jeżeli chcecie więcej takich odcinków, zostawcie łapkę w górę, subika, a ja się z wami żegnam.
I zostawiam, nie subskrybujcie, że dajecie mi łapki w dół.
Nara i cześć! Właśnie, Klaudię też zasubskrybujcie, bo patrz, widzicie?
Ktoś mi już dał łapkę w dół.
Widzicie? Puściłem oczko, jeszcze raz puszczę. Widzicie? Ja puszczam oczko dla was.
Dobra, dawaj.
To ja się z wami żegnam. Nara i cześć!
Pa! I w kolejnym odcinku.
Pa. Pa.